W zadaniu piątym mamy trójkąt prostokątny o polu S i uzasadnić, że pole prostokąta nie może być większe od połowy tego pola trójkąta, czyli od jednej drugiej S. I zamiast liczyć pole, trójkąta, pole prostokąta, to policzymy w zależności od tego S pola tych dwóch trójkątów. Czyli jeżeli pole prostokąta nie może być większe od połowy, to teza będzie równoważna z tym, że te dwa trójkąty, które zostają, muszą mieć pole w sumie co najmniej połowę. No bo A K L M, pole prostokąta, to jest pole trójkąta, odjąć K P L i odjąć M L C. To przekształcamy tezę, czyli, yy, czyli minus K, K B L minus M L C ma być mniejsze lub równe od minus jedna druga S. Jak podzielimy przez minus jeden, to pole K B L plus M L C ma być większe lub równe od jednej drugiej S. No i teraz te pola są wszystkie do siebie podobne, czyli trójkąt zarówno K B L jest podobny do trójkąta M L C, jak i do trójkąta A B C. Cecha, kąt, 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 ponieważ prostokąt ma boki równoległe, więc kąty się przenoszą. Ten kąt jest taki sam jak ten. I podobnie tutaj u góry ten, taki jak ten. No dobrze, to w takim razie, jeżeli ten bok kwadratu, bok C B byśmy przyjęli, że jest, tu jest x, a tu y, to w zależności od tego x a y możemy wyznaczyć skalę podobieństw tych trójkątów. No to zobaczmy, K B L w stosunku do A B C, bo w stosunku do naszego pola S będzie najłatwiej wszystko robić, to jest jak pole K B L, skala tych dwóch trójkątów jest jak x do x plus y, no to pola będą w kwadracie. Czyli z tego wynika, że K B L, pole K B L jest x kwadrat przez x plus y kwadrat razy nasze pole A B C, czyli S. Podobnie trójkąt M L C w stosunku do całego A B C. Skala podobieństwa tych dwóch trójkątów to jest y do x plus y, czyli pola, musimy skalę podnieść do kwadratu, czyli M L C, jak tutaj, podobnie jak wyżej, jak pomnożymy sobie obustronnie przez trójkąt A B C, to będzie ta skala. No w takiej proporcji są po prostu te pola. Więc z tego wynika i z tego, że teza jest równoważna z tym, że x kwadrat przez x plus y do kwadratu dodać y kwadrat, a razy s jeszcze. Y kwadrat przez x plus y do kwadratu razy s, że jest większe lub równe od jedna druga s. No to możemy sobie podzielić przez s, pomnożyć przez mianowniki i dostaniemy, że x kwadrat plus y kwadrat ma być większe lub równe od jeszcze tutaj dwa, bo razy dwa mnożymy, x kwadrat, x plus y do kwadratu się skraca, a tu będzie x plus y do kwadratu, czyli dwa x kwadrat plus dwa y kwadrat ma być większe lub równe od x kwadrat plus y kwadrat plus dwa x y, czyli x kwadrat plus y kwadrat minus dwa x y ma być większe lub równe zero, a to jest niewątpliwie prawda, bo kwadrat jest nieujemny. Dobra. Zadanie szóste. To może powiększę trochę rysunek, to na tym rysunku się uda wszystko zrobić. O, chyba coś nie mogę powiększyć. No dobrze. Dwa okręgi przecinają się w punktach A i B. Uzasadnij, że proste, że jeśli proste A N, A M i A N są średnicami, to M B N leżą na jednej prostej. No trzy punkty leżą na jednej prostej. Na przykład wtedy, gdy Gdy poprowadzimy prostą przez któryś punkt, na przykład przez B, wtedy suma tych kątów powinna być sto osiemdziesiąt. Jeżeli alfa plus beta jest sto osiemdziesiąt stopni, no to wtedy kąt M B N jest yy, półpełny, ale to wtedy po prostu M B N leżą na jednej prostej. Czasami też potrzebne jest takie podejście, że mamy te trzy punkty, trzeba sprawdzić, czy do, jakbyśmy tutaj poprowadzili prostą jakąś, czy kąt M N X jest taki sam co B N X. Czyli innymi słowy, czy ta prosta z punktu N, gdy wierzchołek kąta potraktujemy pod tym samym kątem do wierzch-, pod tym samym kątem ma ramię do punktu B, jak i do M. Wtedy też by oznaczało to, jeżeli te kąty byłyby równe, że proste M B N są, że punkty M B N są e, współliniowe. Tu mamy przypadek ten pierwszy, bo wiemy, że to jest średnica A N. No to znaczy, że tu jest kąt prosty. A N jest średnicą, to znaczy, że tu jest kąt prosty. A więc kąt rzeczywiście M B A dodać kąt A B N jest równe dziewięćdziesiąt stopni plus dziewięćdziesiąt stopni, bo jako kąty oparte na średnicy sto osiemdziesiąt. A to kończy dowód.